Cześć, nazywam się Katia Tomczyk i jestem pomysłodawczynią eksperymentalnego projektu literackiego Wykup Słowo. Projekt Wykup Słowo polega na angażowaniu czytelnika w proces powstawania tekstu literackiego. Każdy z Was, czytelników, może sprawić, by wybrane przez niego słowo, imię bądź fraza znalazło się w opowiadaniu jednego z autorów. Pierwsza edycja projektu zakończyła się sukcesem. Powstała antologia opowiadań o wolności Autostopy. Pod każdym opowiadaniem umieszczono metryczkę zawierającą słowa, imiona i frazy wykorzystane w danym opowiadaniu wraz z nazwiskami osób, które je wybrały. W drugiej edycji udział weźmie 19 autorów. Powstanie antologia opowiadań pod tytułem Nikomu się nie śniło, a jej motywem przewodnim będzie sen. Książka zostanie wydana przez poznańskie wydawnictwo Czwarta Strona. Pieniądze ze zbiórki zostaną wykorzystane na promocję omawianej antologii, a także na zakup turnusu rehabilitacyjnego dla Grzegorza Króla, strażaka, który został wybudzony ze śpiączki. Jako że motywem przewodnim drugiej edycji jest sen, my, autorzy, postanowiliśmy wesprzeć osobę, która z tego snu, ale z tego złego, niechcianego snu została wybudzona. Zachęcam wszystkich do udziału w drugiej edycji Wykup Słowo, dlatego że to niepowtarzalna okazja, by zaistnieć na kartach literatury i zyskać swoistą nieśmiertelność. Apeluję też o udostępnianie tego filmu, dlatego że im więcej osób usłyszy o Fundacji Światło, której podopiecznym jest Grzegorz, i ona jako jedyna w Polsce wybudza osoby dorosłe ze śpiączki, im więcej osób dowie się o projekcie Wykup Słowo, tym nasza pomoc może być większa. Jeszcze raz zachęcam wszystkich do udziału w projekcie. Trzymajcie za nas kciuki. No i życzę wszystkiego dobrego. Cześć!